W roku tysiąc sześćset dziesiątym, podczas Wielkiej Smuty w Rosji, okresu chaosu po śmierci Iwana Groźnego i fałszywych carów, polskie wojska pod dowództwem hetmana Stanisława Żółkiewskiego wkraczają do Moskwy. Polacy pokonują rosyjskie siły w bitwie pod Kłuszynem, gdzie siedem tysięcy żołnierzy Rzeczypospolitej rozbija trzydziestopięciotysięczną armię przeciwnika. Żółkiewski zajmuje Kreml, a bojarzy obwołują polskiego królewicza Władysława carem, co daje Rzeczypospolitej kontrolę nad Rosją na dwa lata. To szczyt polskiej potęgi, ale też początek oporu. Rosjanie zjednoczeni pod wodzą kupca Kuźmy Minina i księcia Dymitra Pożarskiego organizują powstanie ludowe. W roku tysiąc sześćset dwunastym, czwartego listopada, siły rosyjskie wypędzają Polaków z Kremla po oblężeniu i głodzie. To wyzwolenie kończy polską okupację i przywraca rosyjską suwerenność, prowadząc do wyboru Michała Romanowa na cara, założyciela nowej dynastii. Do dziś, od dwa tysiące piątego roku, czwartego listopada jest w Rosji świętem państwowym, Dniem Jedności Narodowej, upamiętniającym zwycięstwo nad polskimi interwentorami.